Laudetur. Pan moim Panem jest, On kocha mnie, <laughs> kocha mnie. Słuchajcie, o wielkich rzeczach traktować dziś będę, najmilsi moi, och najmilsi, o wielkich traktować dziś będę, tak jak zaczął ksiądz Bernard w wielkim kazaniu księdza Bernarda Leszka Kołakowskiego. Kościół nasz, Matka nasza, niesłusznie bywa traktowana o awersję wobec seksu, etc. Jest to, najmilsi moi, kościół seksu. Per Christ, per diavolo maledetto, per Christo, jest to kościół seksu. Słuchajcie, nauczanie matki naszej Kościoła katolickiego i tożsamość kulturowa katolika, jak ostatnio nawet w dyskusji wybitnych teologów wczoraj w TOK FM-ie, na czymże innym jest ufundowana jak na seksie. No kto tam mówi tak naprawdę o pięknie przyrody, o racjonalności świata, o faktycznej miłości do bliźniego? O czym tam jest mowa? Że aborcja. Aborcja jako podstawowy wyznacznik miłości do Boga, tej najwyższej miłości. Ewentualnie jeszcze antykoncepcja z najsurowszym, no współżycie przedmałżeńskie wiadomo, że wskazuje na piekło i pozamałżeńskie. Przecież to jest kościół seksu. Tam wszystko się wokół seksu toczy, wszystko do seksu zmierza. No ewentualnie jedyny seks, który to budzi wątpliwości doktrynalne, ale w praktyce już nie, no to seks księdza, wiadomo, czy innego duchownego, który złapany zostaje ze spuszczonymi spodniami z jakimś 15-letnim ministrantem. Taki seks, no nie chwali go się, ale wycisza się go szybko, przenosząc księdza na inną <laughs> parafię. Najgorszy, no to wiadomo, seks kobiety z mężczyzną, choćby się najbardziej kochali, jeśli ksiądz nie pokropi ich swoim powiedzmy, kadzidłem. Niech już tak zostanie. Więc niesłusznie oskarżamy KK, KRK o awersję wobec seksu. To po prostu pewne specyficzne podejście. A i miłość człowieka, zauważmy, bardzo specyficznie jest powiązana z seksem, bo ta miłość i cywilizacja miłości jest miłością od poczęcia, oczywiście tylko pobłogosławionego przez kapłana, do urodzenia. Tu ochrona jest najwyższa. Po urodzeniu no już ma to mniejsze znaczenie. Chciałoby się powiedzieć, że od urodzenia do kary śmierci ze szczególnym okrucieństwem, bo prawdziwy, tradycyjny katolik oczywiście widzi ohydny modernizm Janów Pawłów i tak dalej, no i żąda przywrócenia kary śmierci najlepiej ze szczególnym <laughs> okrucieństwem. W obrębie cywilizacji miłości takie goście z automatami ustawiają się też pod klinikami, w których wykonuje się aborcję w Stanach i salwą miłości strzelą ze swoich kropideł do wszystkich. Także powtórzmy jeszcze raz. KK, czyli proszę Państwa kościół seksu, a przynajmniej kościół obsesji seksualnej to na pewno. Ramen.